Dziękuję bardzo, Wiesiu. <clears throat> Rzeczywiście będzie trochę o monitorze, czyli o tym, żeby zobaczyć, w jakim miejscu się znajdujemy. Choć dzisiaj za chwilę też Państwu o tym powiem, że ten kontekst zewnętrzny, o którym mówił Andrzej Porawski, jest zdecydowanie ważniejszy, bo więcej czynników jest na zewnątrz miasta, które decydują o tym, jak wyglądają nasze finanse, niż tych, które są wewnątrz miasta. A monitor rozwoju lokalnego to jest takie narzędzie, które zostało pomyślane właśnie po to, żeby obserwować, co się w mieście dzieje i móc, że tak powiem, w mieście podejmować odpowiednie decyzje na podstawie, jak to zawsze mówiliśmy na Forum Rozwoju Lokalnego, na podstawie endogennych czynników rozwoju. No a tak jak Andrzej powiedział, coś w sprawach finansowych bardziej są egzogenne czynniki rozwoju, czyli wszystko to, co dzieje się na zewnątrz. Monitor rozwoju, to sobie pozwolę na krótkie przypomnienie, to jest takie narzędzie, którym chcemy właśnie pomagać zarządzać strategicznie i monitorować rozwój gminy. Obok innych narzędzi, takich jak badania społeczne, wizualizacja danych, analizy finansowe bardzo szczegółowe, Monitor rozwoju ma pozwolić na taki ogólny, ale też w niektórych elementach szczegółowy obraz tego, co się w mieście, w gminie dzieje. On jest rozwojem narzędzia, które już kiedyś powstało, czyli system analiz samorządowych, który już powstało bardzo dawno temu, bo jeszcze w ubiegłym wieku. Jednocześnie Stowarzyszenie Rozwoju Gospodarczego Gmin pracowało nad narzędziami takimi analitycznymi. Połączyliśmy w 2021 oba te narzędzia, zasilając je danymi z GUS-u, danymi z jednostek dotyczących finansów jednostek samorządowych, danych bezpośrednio z Ministerstwa Finansów. Uzyskaliśmy jeszcze parę dodatkowych danych, takich jak związanych z Poltaxem, czy z ZUS-em, z KRUS-em. To wszystko jest w naszej bazie danych i to wszystko może podlegać analizie. Co to w związku z tym daje? Sam monitor rozwoju lokalnego jest pomyślany tak, żeby móc pomagać samorządom w rozwoju strategicznym. A więc tak naprawdę wszystkie elementy tego narzędzia są nastawione na analizę potencjału rozwojowego. Andrzej też o tym dzisiaj już zdążył powiedzieć. Na przykład jednym z najważniejszych elementów w sensie finansowym jest kwestia nadwyżki operacyjnej. Wiadomo, że te miasta, które mają nadwyżkę operacyjną, dużą nadwyżkę operacyjną, mogą się dobrze rozwijać, mają więcej środków na inwestycje, mogą więcej zrobić dla mieszkańców. Te, które mają mniejszą, no oczywiście powinny pewnie popracować nad tym, żeby zwiększyć tą nadwyżkę operacyjną. Monitor rozwoju ma im pomóc poszukać miejsc, w których mogą coś takiego zrobić.
Czyli tak naprawdę to jest narzędzie przede wszystkim dla osób zarządzających gminą, ale w szerokim rozumieniu także to jest narzędzie, którym warto korzystać w kontaktach z interesariuszami, czyli z mieszkańcami, z firmami, z inwestorami. Można im zawsze pokazać, co się w mieście dzieje. Jest to duża baza danych pochodząca z ogólnie dostępnych źródeł, więc można powiedzieć, każdy mógłby sobie te dane zdobyć z innych źródeł. Nie wszystkie, bo na przykład z Poltaxu nie, ale większość mógłby. A zaletą tego jest to, że w monitorze te wszystkie dane są w jednym miejscu, uporządkowane, mają odpowiednie wskaźniki, no i można się też porównywać, co jest bardzo ciekawym elementem. W ramach tego monitora rozwoju mamy jakby dwie części. Pierwsza część to jest ta baza danych, gdzie jest bardzo dużo danych właśnie między innymi finansowych, ale to jest coś, z czego trudno jest korzystać, bo to jest po prostu duży zestaw informacji. Dlatego przygotowaliśmy w ramach monitora rozwoju 4 portale, z których każdy może korzystać. Możecie Państwo, o tym już wielokrotnie mówiliśmy, w każdej chwili wejść do tych portali, sobie zobaczyć. Mamy 4 portale. Pierwszy portal do oceny ogólnej, drugi portal do oceny partnerstw, a więc funkcjonując w obszarach funkcjonalnych. To jest też zresztą bardzo ciekawe, ponieważ można zobaczyć, jak wygląda nie tylko moje miasto, ale także obszar funkcjonalny, na przykład powiat, w którym jestem, albo jakiś inny obszar funkcjonalny, w którym działam, jak wygląda on również od strony finansowej. Ale można też pogłębić swoje analizy, a także zobaczyć wiele elementów dotyczących przedsiębiorczości. No i ja zacznę od tego pierwszego elementu, czyli tego elementu monitora gminy, elementu porównawczego, w którym możemy sobie zobaczyć po pierwsze pewne wskaźniki ogólne, czyli tak naprawdę zobaczyć, jak nasza gmina wygląda albo w całości, albo w poszczególnych częściach i pogłębiać tą analizę. Tak jest pomyślane MRL, żeby można było także aspekty finansowe analizować od ogółu do szczegółu. Można tam przejść przez cały ten proces myślowy. Jednym z ważniejszych elementów w monitorze rozwoju lokalnego jest aspekt finansowy. Monitor rozwoju lokalnego jest podzielony na 3 wymiary i w sumie 12 obszarów. W pierwszym wymiarze, w czwartym obszarem jest stan finansów lokalnych. Zwróćcie Państwo uwagę na to, co jest w nawiasie. W nawiasie napisane jest zdolność finansowania rozwoju. Patrzyliśmy, o tym jeszcze dzisiaj parę słów powiem, patrzyliśmy na finanse lokalne przez pryzmat możliwości finansowania rozwoju. No i to jest jeden z elementów, który jest w tej chwili pewnie najbardziej istotny i pewnie najbardziej dyskusyjny.
Jakie są zalety korzystania z MRL-a w aspekcie finansowym? Po pierwsze, właśnie możliwość spojrzenia ogólnego poprzez wskaźniki syntetyczne. Za chwilę pokażę pewien przykład, jak to można zrobić. Mamy też drugą zaletę, to, że mamy wskaźniki, które są bardzo silnie zgrupowane w jednym obszarze, więc tak naprawdę nie musimy ich szukać, nie musimy wchodzić do innych portali, nie musimy zdobywać skądś danych, tylko tak naprawdę możemy przeskakiwać między tymi danymi i to nam bardzo ułatwia analizę. W wielu przypadkach, szczególnie do analizy pogłębionej, mamy długie szeregi czasowe, a więc tak naprawdę możemy zobaczyć, jaka jest tendencja. No i tutaj też pewnie uwaga bieżąca. To się świetnie sprawdzało jeszcze 2 lata temu. A teraz, kiedy nagle mamy zmiany systemowe, no to tendencje niewiele pokazują, zaczynają być widoczne po prostu zawirowania w zmianach systemowych i nagle coś się dzieje, czego nie potrafimy żadną tendencją długotrwałą wytłumaczyć. I to jest pewnie istotny element. No i tak naprawdę w związku z tym coś, co tu jest podkreślone, czyli ujmowaliśmy finanse jako istotny czynnik rozwoju. Patrzyliśmy na aspekt finansowy gminy, czy generuje środki pozwalające na inwestycje, czy pozwala na rozwój. Dzisiejszy czas zmian systemowych w finansach, dzisiejszy czas tego, kiedy rozwój zależy od dotacji w dużym stopniu, no to okazuje się, że takie pojęcie nie spełnia oczekiwań. To jest też wada w tej chwili MRL-a, że nie mamy ujęcia bieżącego budżetu albo bardzo słabe ujęcie bieżącego budżetu. No i to jest też trochę do Państwa pytanie, czy nie powinniśmy zastanawiać się trochę nad rozbudową tego monitora rozwoju lokalnego o bardziej aspekty działalności bieżącej, o bardziej aspekty przetrwania gminy w trudnych czasach niż aspekty rozwoju. Jeżeli Państwo macie na ten temat jakieś przemyślenia, to ja bardzo proszę o napisanie na czacie, bo to nam pomoże dalej pracować nad MRL-em. My w tej chwili zastanawiamy się, czy nie dołożyć jeszcze jednego portalu MRL-owego, portalu, który by się nazywał Finanse. No i wtedy być może powinniśmy go konstruować troszeczkę inaczej, bardziej w oparciu o wydatki bieżące, a nie tylko rozwojowe, tak jak to było dotychczas. Ale jeszcze raz gorąca prośba do Państwa, jeżeli Państwo chcielibyście się z nami podzielić jakąś refleksją na ten temat, to po prostu piszcie. Czy nadal jest ważny ten aspekt rozwojowy, czy rzeczywiście powinno być trochę bardziej przesunięcia w kierunku aspektu bieżącego działalności. To, co jest jeszcze jedną zaletą finansową, zaletą MRL-a, która się w tej chwili bardzo potwierdza, to możliwość spojrzenia na finanse przez pryzmat grupy porównawczej. No bo zobaczcie Państwo, to jest trochę tak, jak wszystkim rosną dochody z PIT-u, to nam rosną dochody z PIT-u. Jak patrzymy tylko na swoje, to możemy powiedzieć, jest dobrze, bo rosną, ale może się okazać, że rosną dużo wolniej niż wszystkim innym, czyli nie jest wcale tak dobrze, jak się wydawało. Albo odwrotnie, szczególnie teraz na przykład, w tej chwili spadają nam dochody z PIT-u. To źle, to źle, ale okazuje się, że spadają nam mniej niż innym. To znaczy, że u nas jednak działają jakieś pozytywne elementy, jakieś pozytywne aspekty rozwoju, które powodują, że ten spadek jest mniejszy, albo struktura naszych podatników jest bardziej korzystna i bardziej odporna na zmiany systemowe. Więc warto o tym wiedzieć i te możliwości porównawcze w grupach porównawczych są tak naprawdę dużą zaletą, szczególnie w tej chwili, w tym momencie takich zawirowań, kiedy nie tylko szeregi czasowe trzeba analizować, ale trzeba analizować pozycję gminy, zawsze jaką pozycję, gdzie tą pozycję, MRL to bardzo ułatwia. Dużą wadą niestety MRL-a jest to, szczególnie teraz, że operują danymi sprzed roku, a tak naprawdę już przed ponad roku, bo w tej chwili w MRL-u mamy dane za 2021 rok i pewnie za jakieś 3-4 miesiące pojawią się dopiero pełne dane za 2022, co w okresie stabilnym było rzeczą wystarczającą, ale w okresie destabilizacji systemowej no nie spełnia oczekiwań użytkowników, bo proszę Państwa, co z tego, że ja Państwu pokażę, że w 2021 roku było dobrze, jak wszyscy wiemy, że w tej chwili jest źle. I taka informacja sprzed półtora roku no nie jest wystarczająca i to jest też w tej chwili wada. Być może akurat w aspekcie finansowym, gdybyśmy robili portal tylko finansowy, udałoby się nam tą wadę zlikwidować. Więc jeszcze raz zapraszam tutaj do dzielenia się refleksjami, a ja pokażę jeszcze parę takich przykładów, jak naprawdę można z tego monitora rozwoju korzystać. Na przykład, proszę Państwa, można sobie spojrzeć właśnie, jak wyglądają finanse. Tu jest przykład jednej z gmin, zupełnie przypadkowej, jak wygląda finanse. Jak powiedziałem, jest to czwarty obszar. Mamy zaznaczone, akurat tu widzimy, że w tejże gminie sytuacja finansowa w ciągu 5 lat stopniowo się pogarszała i w ogóle jest słaba, jest dużo gorsza od sytuacji finansowej gmin podobnych w tej grupie porównawczej. I widać, że na dodatek ta sytuacja jest słaba, ale też niestety się pogarsza.
Można również zobaczyć sobie, jaka jest ta nasza pozycja. To jest ta sama gmina, widać, że ten wskaźnik się pogarsza i widać, w którym miejscu w grupie porównawczej znajduje się gmina. Widzimy, że znajduje się ona w tej ćwiartce najmniej korzystnej akurat w tej chwili. I oczywiście taka informacja powinna nas skłonić do tego, żeby poszukać, dlaczego tak jest, co o tym decyduje, jakie elementy o tym decydują. I to oczywiście także w monitorze rozwoju można znaleźć. Tutaj mamy na przykład analizę nadwyżki operacyjnej, czyli właśnie tego elementu, który decyduje o możliwościach inwestycyjnych, własnych możliwościach inwestycyjnych. I tu widać, że w tej gminie akurat nadwyżka operacyjna była stosunkowo słaba, dużo słabsza niż w grupie porównawczej, jeszcze miała tendencję do pogarszania się. No i ja powiedziałbym, że w tej gminie niespecjalnie twardą ręką trzymane są finanse bieżące. Pewnie tak to trochę wygląda. I właśnie tutaj ta możliwość porównawcza jest istotnym elementem, który daje nam jakieś dodatkowe aspekty, ale oczywiście można sobie zobaczyć także takie podstawowe elementy, jak wyglądają dochody z podatku od nieruchomości, jak wyglądają dochody z poszczególnych źródeł, jak wyglądają dochody własne. Tutaj widzimy akurat, jak wyglądają dochody na mieszkańca ogólne budżetu. Widać, że w tej gminie też są one słabsze niż w pozostałych gminach. Mamy również możliwość, jak powiedziałem, pozycjonowania się. Tutaj mamy dochody z PIT-u w tej gminie, akurat one są lepsze niż w grupie porównawczej, a więc to nie PIT decydował o tym, że te dochody ogółem były słabsze. Możemy także przejść do elementów bardziej analitycznych i mamy do tego drugi portal analizy i w tym portalu możemy również dokonywać analiz szeregów czasowych już i nawet wybrać sobie swoją grupę porównawczą. Zobaczcie Państwo, jak wyglądają w kilku gminach. To jest też ta nasza gmina z poprzednich wykresów, ona jest zielona. Jak wyglądają wydatki budżetu, jak zmieniały się, bo to jest stopa wzrostu, jak zmieniały się wydatki budżetu. Zobaczcie, że w podobnych gminach w jednej wzrosło 200%, a w drugiej wzrosło 100%. Duża różnica i widać, że te wydatki bieżące bardzo się różnicowały, ale wydatki majątkowe już się nie różnicowały. Tempo wzrostu było bardzo podobne, z jednym wyjątkiem, w jednej z gmin był bardzo duży skok i można sobie zadać pytanie, dlaczego, co w tej gminie było specyficzne, co się tam wydarzyło. I Tego typu analizy możemy również robić analizami pewnych powiązań. Tutaj mamy na przykład pokazane dochody budżetu z PIT-u, a jednocześnie i też stopa wzrostu i jednocześnie podmioty, wzrost liczby podmiotów z regionu. I zobaczcie, że tak naprawdę te dochody z PIT-u rosły, im bardziej rosły dochody, im bardziej wzrastała liczba podmiotów w analizie region, czyli im więcej było podmiotów gospodarczych, tym lepiej rosły dochody z PIT-u. W tych gminach akurat działalność gospodarcza dość mocno odpowiada za wzrost PIT-u. I można to jeszcze bardziej pogłębiać w niektórych aspektach w monitorze przedsiębiorczość, gdzie można sięgnąć do jeszcze bardziej wewnętrznych danych. Na przykład możemy sobie spojrzeć na dane związane z tym, z jakich działań, z czego pochodził ten PIT, który jest zbierany w naszej gminie. Jak zobaczcie, stopa wzrostu PIT-u z emerytur wszędzie była równa, tak, praktycznie identyczna, ale stopa wzrostu z tytułu etatów zatrudnienia na etacie już nie. Już była bardziej zróżnicowana, w jednej gminie rosła bardzo istotnie. I to się przekładało na wzrost dochodów z PIT-u w ogóle, więc można tak naprawdę dużo dowiedzieć się w aspektach finansowych z MRL-u na temat swojej gminy, do czego Państwa bardzo serdecznie zachęcam, no ale to nie zmienia faktu, że nie rozwiąże to naszych problemów, trochę pozwoli nam lepiej poznać naszą własną gminę, ale tak naprawdę to, co za chwilę powie Maciek Czajkowski, obawiam się, że obecnie jest ważniejsze, bo ważniejszy jest ten kontekst zewnętrzny, a MRL pozwala nam lepiej poznać kontekst wewnętrzny w gminie, więc zachęcam do tego Państwa, ale wiem, że dzisiaj ważniejsze jest to, co dzieje się na zewnątrz i pewnie za chwilę nasi prowadzący poproszą Maćka Czajkowskiego, żeby o tym powiedział. Ja dziękuję bardzo.